To właśnie takie nasze autko. Główną baterię trakcyjną mamy schowaną w bagażniku po lewej stronie. No i właśnie w tym miejscu ona jest tak schowana. Taka BMK. Tu mamy mocowanie tej baterii na takich długich, długich śrubach. Też specjalnie chciałem pokazać, porównać bateryjkę od Mercedesa E-klasy i BMW 7 Active Hybrid. Tu właśnie jest obudowa baterii od BMW i to jest obudowa baterii od Mercedesa S400. Tu mamy ogniwa właśnie od BMW i tu mamy od Mercedesa, tak? Czyli wszystko jest absolutnie identycznie. Mamy przejście tu dla czynnika klimatyzacji, tu takie same otwory, tu identyczne. Tu właśnie mamy nasze kontakty wysokonapięciowe po tej stronie i tak samo po tej stronie. Absolutnie identyczne moduły sterujące tu i tu. Żadnej różnicy nie ma, tak? No, trochę bardziej różnicy już mamy w samych tych obudowach, tak? Tu w Mercedesie mamy dodatkowe złącze wysokonapięciowe. W BMW właśnie tego złącza nie mamy. No i tylko tam delikatnie się różnią mocowania, tak? BMW mamy po tej stronie dodatkowe, tu nie ma. To mamy jeszcze dodatkowy, że tak powiem, odpowietrznik. Tak naprawdę ciężko stwierdzić konkretnie, za co to odpowiada, bo też mamy dodatkowy po tej stronie i dodatkowy po tej stronie. Jeżeli mówimy o środku w BMW, u nas właśnie, że zespawane te dodatkowe takie mocowanie po tej stronie, absolutnie identyczny BMS, jak mamy to w Mercedesie, to bez tego plastiku to tak właśnie wygląda. Wszystko jest zalane żelem przezroczystym, temu to rozdzielić to też trochę siły trzeba dać. Bateryjki, tak, różne producenci, ale technologia jest taka sama. Tak w nocy pod muzyczkę o 22 już ta bateryjka jest na końcu naprawy, już BMS jest przeprogramowany, przygotowany do złożenia tej baterii. Też dodatkowo ją podładowałem, bo była delikatnie rozładowana. I temu teraz to składamy, sklejamy i będzie bajka. Jeśli potrzebował, to używałem taki klej karoseryjny. Trzyma po prostu jak spawanie, naprawdę.
Już właśnie klej u nas się utwardził. Tak wygląda miejsce styku. Temu dość ładnie. Już dalej zakładamy baterię do autka i będzie git. Teraz krótka jazda testowa. Sprawdzamy, jak autko się zachowuje po naprawie. No, jest elegancko. Żadnych błędów. Start-stop działa jak trzeba. Bateryjka się ładuje, rozładowuje. Temu wydajemy autko klientowi.